Dzień dobry, dzisiaj sprzątamy wszystkie te ozdoby wielkanocne, bo wydaje mi się, że już jest naprawdę pora po Wielkanocy. Już pora posprzątać, chyba już jest tydzień, czy nawet 2 tygodnie, jak minęła Wielkanoc, jest Wielkanoc za nami, dlatego dzisiaj pora na pakowanie znowu w gazetki, tak i tak dalej. No i wyjęcie tych rzeczy, które wcześniej stały, poprzestawianie, powycieranie, nie wiem, czy powystawiam, może po niektóre rzeczy pochowam, tak sobie pomyślałam. Zobaczymy, ale na pewno dzisiaj sprzątam ozdoby wielkanocne, a że Nikolusia jest w szkole, bo dzisiaj poszła do szkoły, jako że zerówka jeszcze jest w zerówce, więc udało się, że ona też poszła do szkoły. Szkoda, że te starsze klasy jeszcze nie mogą iść, ale ja mam nadzieję, że za tydzień pewnie i one ruszą, więc mam nadzieję też, że do końca roku chociaż trochę pochodzą, ale okej, nie ma jej, na spokojnie, kawa wypita, więc zabieram się za chowanie ozdób, a Wy mi potowarzyszycie w tym sprzątaniu, tak jak i chyba w zeszłym roku. No więc do dzieła. Dobra, pozbierałam te wszystkie różne rzeczy, króliki i tak dalej. Tutaj już troszeczkę wcześniej coś posprzątałam. Zobaczcie, taka torba drobiazgów, zaraz to pozawijam w papierki. I tak, smutno takie chować. Tu mam całą torbę z tych wcześniejszych papierów, co były. I powiem Wam tak, że zastanawiam się, czy coś by zostawić z tych królików, bo one mi się bardzo podobają. No właśnie, tylko nie wiem, który. Chyba nad tymi się zastanawiam. Nad tymi trzema, bo one są takie duże i ładne. Nie wiem, no ten to taki bardzo wielkanocny. Widać, że tutaj jajeczko jest, prawda? No właśnie.
Ale nie wiem, poprzestawiam i poukładam. Chyba zatrzymam na razie te, nie będę tych zawijać. I poukładam gdzieś, postawię, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jak będzie wyglądało źle, to po prostu je schowam i zawinę, bo mi się one dwa tak najbardziej podobają, bo ten już jest taki trochę inny i większy, a ten jest taki chudszy, tak jakoś ten mi się bardziej podoba, tak nie wiem, to jest chyba zakup z tego roku. I chyba ten też. Właśnie. Dobra, to te zostawiam na bok, będę kombinować z nimi. I przyniosłam sobie też chyba ten, wiecie co, ojejku, chodź tutaj, ten domek. Jakoś nie wiem, chyba schowam go tak, tam jeden ten większy zostawię, ale ten chyba żebym go tam, dobra, to go zostawię i zobaczę, bo ja tam mam taki jeden większy domek i dwie świeczki w kształcie domków. To może bym, w ogóle taką mam dużą szkatułkę, która mi też się strasznie nie podoba, w ogóle bym ją gdzieś wyniosła, ale tam mam drobiazgi różne i a też tak do szafy chować, w szafie musi być miejsce na ubrania. No właśnie, ona mi też tutaj nie pasuje. A kupiłam ją dawno, dawno temu, jest pojemna i dużo rzeczy tam w niej się mieści. Różne rzeczy, mam i wianki dla Nikoli, i jakaś taka biżuteria, koraliki i tak dalej. Tam też mam taką szafeczkę i takie półeczki, takie, no, takie słupki. To też niekoniecznie mi pasuje. No ale dobra. Dobra, zacznijmy może od tego chowania. To może najpierw tu mam tą gazetę. To wejdzie w to? Nie, to chyba w tym większym było. Schowam, bo będę gadać, gadać, też trzeba obiad zrobić. I powiem Wam, że ten wieniec już mi się znudził, więc chyba w przyszłym roku zrobię coś innego. No, bo on już tu chyba trzeci rok wisiał, więc mam nadzieję, że tutaj trzeszczy, nie trzeszczy za bardzo. Więc trochę już nawisiał, coś nowego by się przydało. A tutaj mam jajka jeszcze takie niewykorzystane nawet. Tu jest te kółko. To akurat na wieniec się przyda. A tutaj miałam schowane tą taką latarenkę z ptaszkiem. To ją wyjmę i zobaczę, czy ją wykorzystam. Coś tu jeszcze miałam? A, świeczniki. To też zobaczę, czy je wykorzystam. I jakaś świeczka zapachowa. Coś jeszcze? Aha, to takie coś i <laughs> to jest takie pierdołki. Muszę poprzeglądać i to chyba też schowam. Jakoś nie mam wizji na to. Kiedyś mi się to podobało, ale jakoś mi się już to nie podoba. Moja gwiazda drewniana i ananas.
Tutaj mam ten świecznik, taki potłuczone szkło. Jakiś tu chyba kwiatek powinien rosnąć, jakiś mały. W ogóle mam fazę na doniczki, czy fazę. Nie podobają mi się strasznie te doniczki, więc jak będę teraz w najbliższym czasie gdzieś w sklepie, co będzie ciekawego, to będę chciała kupić wszystkie inne, wszystkie, bo już tych mam dość. To i tu mam taką świeczkę zapachową. Nie wiem, jeszcze zostawię. Albo może coś takiego, gdybym to tu włożyła. Znaczy to... O! O, to wchodzi! Ej, to nawet nieźle wygląda. No to może to tak zostanie? Przypadkowo zobaczymy. To też na pewno, chyba żebym... O właśnie! To fajnie na toaletce, wiadomo, ale nie mam toaletki, ale może tutaj powkładam, wiecie co? Do łazienki postawię sobie i powkładam sobie eyelinery, bo ja mam tak porozrzucane i właśnie, do łazienki na eyelinery odstawiam. I wysypałam z tego w ogóle takie pierdołki, gumki, spinki, tea light, koraliki, nawet jakieś pieniążki, 10 groszy i moje porozrywane bransoletki, więc to do przejrzenia. Tutaj mam jeszcze dwa króliki. Tego chowam, nad tym się jeszcze zastanowię, może gdzieś go w kuchni postawię, więc dobra, to odstawiam, tego jeszcze chowam. Mam tu jeszcze jakąś gazetkę, mam. Ja wiem, że niektórym z Was w ogóle nie chce się tak pakować, bo jak pakowałam chyba, czy rozpakowywałam te ozdoby wielkanocne, to było kilka komentarzy, że Wy tak nie robicie, że Wam się w ogóle nie chce, że to strata czasu i tak dalej, że wkładacie to w jakieś pudełko i do tego nie zaglądacie, bezpiecznie to się Wam nie poniszczy, nie połamie. No oczywiście, ja też do tego nie zaglądam, ale ja po prostu tak lubię. Lubię sobie zabezpieczyć, żeby mi to się nic nie stało, chociaż tego nie dotykam. Dopiero na Wielkanoc wyjmę ten karton, ale nie wiem, no po prostu tak mam. Dobra. Ja mam ten karton, to już mi się rozwala, ale mam tutaj przygotowany drugi karton, to do tego się pozbędę, a ten sobie podpiszę i sobie spakuję te rzeczy. Więc dobra, popakuję to w folię, papierki, a potem przerzucimy tu i zobaczymy, gdzie to co resztę rozłożyć.
I co? Tutaj to wygląda w ten sposób. Tego czegoś brakuje mi jeszcze jednego zielonego. Bym postawiła sobie na tacy, ale tak to no, będzie tak jak teraz. Goło zostawiłam lampion i moje tulipany i napis home, więc to w ten sposób się prezentuje. A tutaj niżej postawiłam, znaczy stoją cały czas te moje dwa domki, świeczki takie szare i te dwa, jeden taki kryształ z kryształkami, no i ta doniczka tutaj stoi z tym kwiatkiem. Myślę, że to spoko wygląda, najwyżej to jedno zestawię, to jeszcze zobaczymy. Natomiast na parapecie postawiłam storczyka jednego i takie srebrne lampiony tamte wyniosłam. No storczyki to są takie troszeczkę nieustawne kwiatki, bo powiem Wam, przez te liście one rosną tak trochę krzywo i nie mieszczą się na każdy parapet. Tutaj jeszcze muszę ogarnąć, ten zostaje, ten też tu zostaje, muszę mu liście umyć i powymieniać te doniczki i poprzesadzać te kwiatki. Muszę kupić doniczki, poprzesadzać, żeby było wtedy tak, jak ja chcę. A te dwa tutaj będą sobie stały. Ok, chyba to wygląda, tylko te magnesy muszę pozabierać, bo one mi przeszkadzają i przykleję je na stronę taką mniej widoczną. O, teraz lepiej to wygląda. Tutaj jest chyba jeszcze jeden. Też go zabiorę. O. Jakoś powiem Wam, że nie bardzo mi się podobają tak całe lodówki w tych magnesach. No nie wiem sama. Dajcie znać, jak to wygląda. Ja jakoś teraz, o, teraz mi tu lepiej pasuje, bez tych magnesów. Dobra, kochani, ja już się będę z Wami żegnać. Ogarnę to tą resztę sama. Tak naprawdę już nie zostało dużo, tylko wynieść te kartony i tam ogarnąć stolik. W najbliższym vlogu pokażę Wam, gdzie ustawiłam te swoje kurki, bo one zostają. One zostają tu i będą stały gdzieś na blacie. Tak myślę, tutaj jeszcze jest taki, zobaczcie, mała miseczka z kurczaczkami czekoladowymi i tutaj jeszcze są pisanki. No, tacy jesteśmy łasuchy, że zobaczcie, to już stoi i stoi i nie ma chętnych. Znaczy Nikola tylko tak przychodzi sobie raz na jakiś czas po jednym sobie dojada. Na razie to sobie stoi tutaj na tej tacy z tymi dwoma kurkami, które jeszcze muszę gdzieś przestawić. Znaczy przestawić ja wiem gdzie konkretnie, bo tam już te jajka schowałam, więc tam tego nie ma. Tutaj u mnie na stole już troszeczkę wiosennie jest, bo położyłam sobie te maty. Takie maty mam z Pepco, z cytrynki.
Nowe jeszcze nie używałam ich, z zeszłego roku są i zobaczymy, bo powiem Wam, że ostatnie maty, które ja położyłam i dwie były, jedne były w ananasy, jedne takie czarne w kwiatki, chyba i nawet jeszcze zielone w liście, to będą trzy. Coś z nimi jest nie tak i one się bardzo ścierają, naprawdę. A jednak ten sam bieżnik zauważyłam, że on tutaj się nie sprawdza, muszą być takie maty, bo ja ten stół wycieram kilka razy dziennie i on powycierał się w niektórych miejscach od wycierania, dlatego takie maty są przydatne. Na razie są te, ale myślę, że kupię sobie cztery takie okrągłe i wtedy bieżnika nie będzie. Chociaż on i tak już nadaje się do wymiany, ale tak, myślę, że tu będą same takie maty. Może właśnie, może zamiast tych takich srebrnych, złotych, kolorowych postawiłabym tym razem na takie maty korkowe albo maty sznurkowe, takie słomkowe, chociaż te słomkowe, czy by mi tu pasowały? Może kolorystycznie by pasowały do blatu i tutaj do krzeseł, ale w sumie nic takiego więcej słomkowego nie ma, no to może bardziej korkowe. Nie wiem, zobaczę. Jak będę na jakichś zakupach, jak coś kupię, to Wam pokażę. Tutaj zapaliłam sobie wczoraj świeczkę malinową do obiadu tak niedzielnego. Wiecie, ja lubię obiad niedzielny. Siedzimy razem, ładnie podany, świeczka, ładne szklanki do wody, do soku, do czegokolwiek, sztućce, serwetki. Od razu inaczej się je taki, wiecie, taki obiad rodzinny, no bo w tygodniu ciężko się złapać, żebyśmy wszyscy byli razem, bo wiadomo, praca, nie praca, szkoła i tak dalej, więc jemy troszeczkę tak osobno, ale w niedzielę chyba w każdą. Czasami są wyjątki, ale zawsze jemy razem przy stole i wtedy tak, żeby tu był lepiej, ładniej ustawiony. Dobra, widzicie, film jednak chyba jest długi. No, z tym chowaniem tych ozdób to jednak się schodzi. Gdybym jeszcze tutaj chciała Wam ponagrywać, to pewnie jeszcze by się zeszło, ale to Wam pokażę w kolejnym odcinku, także do zobaczenia. Ozdoby pochowane, czekamy już na taką zupełną wiosnę. Słońce świeci, pięknie jest. Idę robić śniadanie, bo zaraz moje dziecię będzie wracać ze szkoły, także do zobaczenia. Buziaczki, pa pa!